Noc była martwa. Pusta droga ciągnęła się przez las, a jedynym dźwiękiem był wiatr. Marek stał na poboczu już bardzo długo. Telefon dawno się rozładował, a ostatni samochód minął go. Gdy zaczynał tracić nadzieję, z ciemności wyłoniły się światła. Ogromna ciężarówka zwolniła i zatrzymała się. Drzwi kabiny otworzyły się powoli. Dokąd? Zapytał kierowca. Jego twarz była blada, niemal nieruchoma. Oczy patrzyły prosto przed siebie, jakby nie widziały człowieka, tylko cień. Do miasta, obojętnie którego, odpowiedział Marek. Wsiadł. W środku było nienaturalnie zimno, silnik pracował bezgłośnie, ciężarówka ruszyła, a las za oknem zdawał się nie kończyć. Minęło kilka minut. Dziwne miejsce, powiedział Marek. Jakbyśmy jechali w kółko. Kierowca uśmiechnął się lekko. Zawsze tak mówią. Marek spojrzał na drogę. Zobaczył ten sam znak. Ten sam zakręt. Jeszcze raz. I jeszcze. Proszę się zatrzymać, wyszeptał. Chcę wysiąść. Nie możesz, odpowiedział kierowca spokojnie. Teraz już jesteś częścią trasy. Światła zgasły. Zapadła ciemność. Rano policja znalazła na poboczu porzuconą kurtkę i ślady, które nagle się urywały. A tej samej nocy na tej samej drodze ktoś znów łapał autostop.